Witajcie kochani, na dzisiejszy zdrapik zakupiłam trzy ostatnie super prezenty z numerem pierwszym, piątym, siódmym. Były to trzy ostatnie sztuki z miejscowości Jaworzno, z galerii handlowej. Ja zakupiłam takie trzy ostatnie sztuki, czyli taka seria, można powiedzieć, jakby to powiedzieć, świąteczna, testowanie z innych miejscowości, ale głównie chodzi o serię ostatnie sztuki. No mój skromny draping 15 zł, ale gdyby było 5 ostatnich sztuk, to by było na pewno 25, ale tak poważnie, no ja lubię takie resztki wykupywać. Jedyne resztki, jakie lubię przyjmować, to takie zdrapkowe po prostu. Ostatnia, o, może coś być. Tak więc co pierwsze zadrapanie, zobaczymy, czy będzie, o, czy jest, czy nie. Dobra, bonus. Muszka i patrzcie, 10 zł już jest, czyli patrzcie, draping na zero, zdrapeczka z numerem pierwszym. No super, super. To jest Jaworzna. Czternastki szukamy, 21, 32, szósteczka i osiemnasteczka. Dobra, patrzymy, 23, 17 oboczka mamy, dziewiąteczka, dwunastka, dwójka, 34, 22 oboczek, 28, już tutaj numer się strapał, to ze skanowania, jedyneczka, dwudziestka oboczek, trójeczka, czwóreczka, szesnasteczka, ósemka i 31, czyli mamy 15 zł. W, W, wszystko się zgadza. Dobrze, zdrapeczka z numerem piątym. Patrzymy, bonusik, trąbeczka, foto, kwiatek, czyli same symboliki. No i szukamy czego? 32, 21, ósemki, 33, dziewiątki, 14, 4, 12, 24, 26, 2, 3, 17, 31, oboczka mamy. Dobra, dalej szukamy. 22 oboczek. I patrzcie, mamy ósemkę, 5 zł, czyli draping na plus. Szósteczka, siódemeczka, oboczek, jedyneczka i co ostatnie? 20, N, N, wszystko się zgadza.
No to drapiemy. Ostatnio z numerem 7. Patrzymy bonus. Tropka, cukierek, kwiat. No i szukamy 19, 11, 29, 14, 24, 1, 4, 21, 27, 30, dziewiąteczka, 26, trójka. Patrzcie, 29. I co mamy po tym? 5 złotych. Słuchajcie, wszystkie wygrały, czyli te wszystkie resztki. I być może <laughs> to była jedyna wygrana z tej paczki z 10. Tak przypuszczam. No dobra, dalej. <laughs> Nagrywam 23 oboczek, siódemeczka, 32, 14, 28 oboczka mamy. <laughs> No i jeszcze co? 34. N, N. Podsumowanie jest następujące na mój wkład. 15 zł wygrały wszystkie zdrapki, trzykrotność zwrotu i 2 zwroty. Czyli jestem 10 zł na plusie. Także kochani, no oczywiście ja nie namawiam do hazardu, ale jeżeli widzicie jakieś ostatnie sztuki, to polecam je brać tak naprawdę, bo widzicie, no różnie to bywa. Akurat nie chcę się przechwalać, ale w moim przypadku najczęściej to oznacza po prostu, może nie od razu szczęście, ale farta, no nie? Także kochani, dziękuję, że zajrzeliście na ten odcinek. Wszystkie wygrały. Fajnie. To jest normalnie uczucie. Bym powiedziała niebo w gębie, ale to nie będzie pasowało. Po prostu no, się robi sympatycznie. Także kochani, trzymajcie się cieplutko. To cześć, pa pa.